Siema. Znaczy się cześć. 19 godzina, czyli jestem nieogarnięty i w ogóle i przed chwilą grałem w Minecrafta i była rzeźnia normalnie potworów. Dobra, ale nie o Minecrafcie. Ale piątek głupi, tak samo jak wtorek jest głupi i nienawidzę piątków i wtorków. Tak. Ale nie o tym. Napiszcie podpunkt A albo napiszcie normalnie A. Czy chce, pytanie do was. <laughs> Tak zagalopowałem się. Napiszcie A, kto nie oglądał od tamtego momentu. A, czy chcecie... Czekajcie, muszę zobaczyć. Call of Duty Modern Warfare 3, czy B chcecie GTA 4, czy C chcecie GTA San Andreas. To mi napiszcie w komentarzach i ja to będę nagrywał. Czego będzie najwięcej? A, B lub C, to ja to nagram. I to jest wasz wybór. Ja podałem trzy gry i możecie napisać w komentarzach, które chcecie i wtedy ja to nagram. I wtedy będzie coś ode mnie, wtedy będzie coś od was, bo Call of Duty Modern Warfare też jest multiplayer chyba. No chyba, tak. Call of Duty Modern Warfare jest multi, czyli jakby ktoś podał nazwę, pod jaką gra, albo normalnie serwer, na którym gra, to ja bym to ja z góry dziękuję i no. I ja gram sam na singlu i w ogóle i robię misję. Ja nie nagrywam, bo misje są strasznie długie, to by mi się nie zgadzało z tym, bo mogę tylko 15 minut nagrywać, czy tam 16.
Bo nie mam limitu wykupionego. I tak i czekam na 16 widzów, czy tam na 20, żeby minimum tą godzinę nagrywać. Albo live zrobić. Ale live trzeba mieć skończone 18 lat. A ja mam dopiero 14. Czyli 3 lata musicie poczekać z live'em z jakiejś gry. No. Ale można też trochę oszukać YouTube'a, ale to się nie opłaca trochę. I to z mojej strony wszystko chyba, co chciałem powiedzieć. I taka uwaga, którzy próbują hejtować mój kanał i filmy, to ja znam admina YouTube'a i mogę zgłosić hejt i radzę nie hejtować mnie. To ode mnie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę, skrzydełko jak kto woli i cześć.